Witam Was serdecznie, drodzy pacjenci. Jak zauważyliście, jednym z elementów terapeutycznych w naszym IREHAMED Centrum Fizjoterapii jest diagnostyka i terapia autonomicznego układu nerwowego. Coraz więcej spotykamy się z dolegliwościami niespecyficznymi, które nie są związane z przeciążeniami. Jest to problem pokowidowy, jest to problem związany ze stresem długotrwałym, bądź też krótkotrwałym albo silnym, ze wzrostem kortyzolu, z nieprawidłowym na przykład sposobem oddychania, po przejściu na przykład infekcji ciężkich, gdzie system autonomiczny, który jest połączony z nerwami czaszkowymi, z nerwem błędnym, z nerwem przeponowym, ale przede wszystkim cały pień współczulny, który jest zawieszony pod głowami żeber i jego napięcie będzie również uzależnione od tego, jak ustawiamy nasze ciało, w jakim, w jakiej pozycji jesteśmy, jak oddychamy, jak reagujemy na stres. To może powodować nieprawidłowe reakcje ze strony układu autonomicznego spowodowane nerwicą wegetatywną, ściskaniem w żołądku, przyspieszoną akcją serca, automatycznie zwiększoną płaczliwością, trudnością z adaptacją do stresu. Dlatego terapia manualna tkanek miękkich, precyzyjna praca na nerwach czaszkowych, precyzyjna praca na układzie trzewnym, tak zwana terapia wisceralna, daje nam możliwość wpływania na autonomiczny układ nerwowy i wyciszenia. Do tego, jeśli terapeuta ma doświadczenie w przekazie dobrego potencjału energetycznego poprzez terapię czaszkowo-krzyżową, może regulować cały kompleks układu autonomicznego poprzez pracę na oponie twardej rdzenia kręgowego, na samym systemie regulacji napięć w ciele i w ten sposób wyciszać pewne reakcje ze strony układu autonomicznego. Dlatego jeśli zauważasz pewne niespecyficzne objawy u siebie i gdzieś ta diagnostyka ucieka w trakcie Twojego poszukiwania, skąd się wzięły dolegliwości bólowe, niewykluczone, że to może być problem związany z autonomicznym układem nerwowym. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby przeanalizować siebie, poobserwować siebie, pozapisywać niespecyficzne objawy i kontaktuj się albo ze mną, albo z terapeutami, którzy pracują właśnie precyzyjnie na autonomicznym układzie nerwowym i mogą Ci pomóc. Nie jest to łatwa praca, ale wymaga wsłuchiwania się w to, o czym mówisz do terapeuty, w to, jakie masz objawy i czy one faktycznie są niespecyficzne i nie trudno je połączyć z jakimiś tam innymi elementami, na przykład urazowymi, bądź też metabolicznymi, związanymi na przykład z nieprawidłowym odżywianiem. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby obserwować swoje ciało. Jeśli potrzebujesz pomocy, kontaktuj się ze mną albo online, albo stacjonarnie. Praca na układzie autonomicznym wymaga kontaktu z pacjentem bezpośrednio. Do zobaczenia. Trzymaj się ciepło.